Okej, podasz mi rzeczy za chwilę, okej?
Witajcie! Jak zapewne widzicie, wchodzimy właśnie do jaskini w Trzech Kopcach. Naszym tygodniowym planem było przejście całego ciągu głównego. Postanowiliśmy ominąć studnię z zaciskiem i przejść boczną odnogą od razu do przedpokoju, stamtąd do wysokiej komory, następnie do sali odkrywców, sali rycerskiej, sali smoczej i koniec końców sali kazików. Jak wyszedł nam ten plan? Cóż, powiedzmy, że nie było idealnie. Ale o tym za chwilę.
Boże, ile pająków.
Po zejściu więc studnią wejściową weszliśmy w boczną odnogę i cóż.
<laughs> Ha.
Co? Tam się mamy przyciskać?
Właśnie jestem nieco skonfundowany, bo...
Szybko poszło.
Postanowiliśmy się więc trochę rozejrzeć, zerknąć do szczelin, zerknąć do szczelin dookoła i co tu dużo mówić, nic nie znaleźliśmy. Postanowiliśmy się rozejrzeć, czy nie minęliśmy jeszcze jakiegoś przejścia. Zaczęliśmy również rozważać przejście nad studnią z zaciskiem oraz generalnie alternatywne trasy. Na nasze szczęście dobiegać zaczęły nas głosy z głębi jaskini. Jak się okazało, była to grupa goprowców, z którą zbiliśmy sobie żółwiki, wymieniliśmy parę słów i z podniesionymi morale zdecydowaliśmy się, że zmierzymy się z samą studnią. Piotrek, będąc tylko lekko zaniepokojonym,
A jeszcze 20 centów. O!
Masz?
Stoję na jakimś gównie.
ześlizgnął się zgrabnie do wnętrza studni i wkrótce zaczęliśmy znosić sobie również rzeczy. Jak później się okazało, znoszenie ich na samo dno jaskinie było nieco na wyrost, ale koniec końców również jakoś szczególnie nam nie zaszkodziło. Przy okazji zaznaczyć na pewno można, że worki transportowe spisują się świetnie, natomiast plecak dość łatwo przedrzeć na skałach. W każdym razie jedne pokrzepiające słowa później
Ja czegoś takiego nie powiedziałem.
Co?
Że lajtowa jaskinia, którą każda grupa by przeszła z dziećmi.
No to nie jest lajtowa jaskinia.
i wszyscy byliśmy już na dole samej studni z zaciskiem. Zanim jeszcze zejdziemy do dna studni, decydujemy się zostawić w niej glowsticka, aby łatwiej odnaleźć wąski otwór wejściowy, a następnie, schodząc już do samego dna, poświęcamy chwilę na zorientowanie się w przestrzeni, w którą właściwie stronę mamy iść, I ruszamy. Przez kilka mniejszych lub większych głazów wchodzimy do wysokiej komory. Ruszamy w głąb, planujemy przejść przez nią całą, a po drodze natykamy się na kolonię śpiących nietoperzy. Cóż, okres ochrony skończył się niedawno, ale najwyraźniej nie wszystkie jeszcze wyleciały ze swoich zimowych siedlisk. Zachowując więc nadzwyczajną jak na nas ciszę, po kilku chwilach obserwacji ruszamy dalej. Szybko popełniamy jednak błąd nawigacyjny i budzimy się komorę dalej po przypadkowym przejściu komina, o którym rozmawialiśmy zresztą przed samą wyprawą jako ciekawe, czy uda nam się tam w ogóle wejść. Lądujemy więc na strychu i rozglądamy się tam chwilę, korzystając z tego faktu, jako iż podczas studiowania planów bardzo interesowało nas przejście w górę do tak zwanego gołębnika. Później kierujemy się już pod komin, aby odnaleźć stare oznaczenia drogi, strzałki, które jeszcze nie raz nas tutaj uratują, natomiast my poświęcamy dłuższą chwilę na wczytanie się w mapę, gdzie właściwie powinniśmy iść. Bo prawda jest taka, że nasza droga prowadzi inaczej niż zakładaliśmy na początku. Potrzebowaliśmy tutaj solidnych 5 minut, aby przeanalizować plany, które sobie nieśliśmy, przeczytać opis skrócony, który również mieliśmy z sobą i zastanowić się, czy aby na pewno chcemy się tutaj pchać. Do pokonania mielibyśmy szczelinę ze stosunkowo prostym zaciskiem. Po chwili decydujemy się spróbować. Najpierw próbuję przejść górą, po prostu idąc, ale mój kask nie mieści się w górnej części szczeliny. Wybieram więc czołganie się nogami w przód w ramach dobrej praktyki bezpiecznego pokonywania nieznanych przełazów. Prawda jest taka, że po pokonaniu tej przeszkody dalej nie mieliśmy stuprocentowej pewności, w którą stronę się kierować. Więc w międzyczasie, kiedy mój zespół mierzy się z zaciskiem, ja rozglądam się po pobliskich szczelinach. Ponownie poświęcamy tutaj kilka minut na czytanie map i zorientowanie się, gdzie na nich jesteśmy. Po chwili dyskusji dochodzimy do wniosku, że faktycznie tędy biegnie nasza droga. Wracam więc pomóc nieco reszcie z przejściem przez zacisk oraz wypowiadam ważną prawdę ludową.
Ja ci tu trochę pomogę, tylko uważaj, bo kamienie są like twarde.
No shit.
Po tym jak Piotrek pokonuje zacisk,
Okej, jedną nogą już wyszedłeś generalnie.
Wiem. Tylko bardziej się oklepy boję, wiesz?
No dawaj.
Moją prawą nogę jestem w stanie pociągnąć.
Prawą?
Jest problem.
Nie mieścisz się?
Ostatnia rzecz, którą
Dawaj, dawaj.
Pada szczera prawda o naszej nawigacji w tej jaskini.
Jesteś.
To jest poprawna ścieżka, wszyscy idziemy, jo?
Nie wiemy. Poczekajcie, no tak będzie lepiej.
Możemy się pakować.
No i teraz tak, stary, tu jest taki coś.
Okej.
I jakby tam w przód tego nie widzę, imo w dół można próbować.
Może w dół, no.
Cóż, zdecydowaliśmy się spróbować i mieliśmy rację. Docieramy do tak zwanych koziołków. Emocje stopniowo narastają, więc padają uciszające słowa.
Wow. Dobra, możecie schodzić. Guys. Możecie schodzić. I prosiłbym troszkę o ograniczenie głośności niekrytycznej komunikacji.
I kilka szczelin później wchodzimy do sali odkrywców. W sali odkrywców, oprócz jaskiniowego deszczu padającego za kołnierz, czeka nas poszukiwanie odpowiedniego kształtu kamienia, zajęcie bardzo pasjonujące pod ziemią, kiedy nie wie się gdzie iść.
To na środku chyba, to tam jest taki.
To też, ale nie chodzi o ten, tylko o ten.
To na czym siedzisz?
No trochę jest tak.
W sumie.
W każdym razie, poświęcając kilka kolejnych chwil na zorientowanie się na mapie, zapewne łapiecie już, że jest to główny motyw całej tej wycieczki, wchodzimy w kolejne szczeliny, a potem kolejne szczeliny, potem jeszcze kolejne. Wkrótce odnajdujemy się więc w sali rycerskiej, gdzie robimy szybką przerwę na picie, smakołyki, które przytaszczyliśmy z powierzchni i wymianę baterii. Po kilku minutach z nową energią wślizgujemy się w kolejne zabłocone korytarze, ewidentnie sypialni nietoperza, i wkrótce dochodzimy do zawaliska.
Gdzie on jest?
Po kilku minutach czytania mapy prześlizgujemy się dalej.
Prowadzi tylko.
Czołgaj się i zobacz.
Kierunek okazuje się właściwy i wkrótce odnajdujemy bardzo charakterystyczne wejście do sali smoczej. Jedną sesję zdjęciową później jesteśmy już w środku. Następnie odnajdujemy schodzące w dół wąskie przejście do ostatniej już z sal, sali Kazików. Ta natomiast okazuje się tak niska, że do dzisiaj mam wątpliwości, czy tak naprawdę nie pobłądziliśmy gdzieś po drodze, wskakując w jakąś zupełnie przypadkową szczelinę. Jedną sesję zdjęciową później rozmijamy się już z osobami chcącymi zobaczyć salę Kazików, natomiast kolejną sesję zdjęciową później opuszczamy salę smoczą i wracamy do głównego ciągu, kierując się z powrotem do domu. To jest dopóki nie dochodzimy do tego momentu.
To mogą być te kamulce może?
Te dwa? I guess?
Ten pierwszy raczej, bo ten drugi jest na przekroju.
Nie, luz. I tak
A.
To jest tam, gdzie odpoczywaliśmy.
Możliwe, że straciliśmy orientację. Cóż, zdarza się najlepszym i nam jak widać też. W każdym razie poświęcamy tutaj około 20 minut na chodzenie po okolicznych szczelinach, zaglądanie w zaciski bez wyjścia i próby zorientowania się, gdzie właściwie jesteśmy. W końcu udaje nam się, znajdujemy lepsze przejście, które najzwyczajniej w świecie minęliśmy. Zdąży mi jeszcze zgasnąć latarka i będę musiał przełączyć się tymczasowo na awaryjne źródło światła, zanim odnajdziemy się w sali odkrywców, gdzie będę mógł zmienić baterię, a następnie ruszymy dalej, do wysokiej komory, studni z zaciskiem
Dzięki. Z takim spoterem to można krowy kraść.
i w końcu wyjdziemy na powierzchnię. Robimy sobie już ostatnie pamiątkowe zdjęcia. Dzwonimy do osoby, która czekała na naszą godzinę alarmową, aby dzwonić po GOPR, gdyby coś się stało i nie wyszliśmy z jaskini. I kierujemy się do domu.